No widzę, że ci, co mieli dotrzeć, to właśnie dotarli. Jestem w ogóle zaskoczona taką frekwencją o dziewiątej trzydzieści w drugi dzień konferencji. Myślałam, że większość z was się wczoraj będzie bawiła na afterze, a nawet jeśli się bawiliście, no to super, że dotarliście. Zaczynamy. Poranna kawa z trendami krypto. Kim jestem? Nazywam się Jolanta Mensfeld, prowadzę kanał na YouTube. Jest to kanał głównie z treściami dotyczącymi rynków tradycyjnych, sfokusowanymi na metale szlachetne w formie fizycznej. I jestem y, również osobą, która szuka sposobów dywersyfikacji portfela inwestycyjnego. Od dwóch lat z haczkiem przyglądam się krypto, ale jestem osobą troszeczkę out of the box. Stoję troszeczkę z boku. Nie siedzę i nie zastanawiam się zbytnio nad technologią. Od tego są inni, stoją tutaj ci inni, zawsze mogę ich zapytać o zdanie i się poradzić. Natomiast ja przyglądam się głównie aspektom społecznym, czyli jakie dzisiaj trendy, inaczej, co krypto może nam dać i jakie potrzeby społeczne zaspokoić. I tym dzisiaj chciałabym się przyjrzeć i spróbować z wami porozmawiać na ten temat. Żeby do tego dojść, zacznijmy od tego, gdzie my dzisiaj jesteśmy. Tak na dobrą sprawę, od ponad dekady technologie nabierają coraz większych rozpędów i jesteśmy uczestnikami rewolucji cztery zero. Najpierw były silniki parowe, potem wprowadzono masową produkcję, potem technologię, a teraz to wszystko nabrało ogromnego rozpędu. Ma być szybko, kreatywnie, elastycznie, efektywnie. Mają być jak najszybsze procesy od klienta, od producenta do klienta, więc to, co, w czym żyjemy, to jest taka przestrzeń, która integruje maszyny sterowane już za pomocą różnych aplikacji, internetu i ludzi. To wszystko powoduje jedną rzecz – automatyzację. Są takie badania, które mówią, że przez najbliższe dziesięć lat dwadzieścia milionów ludzi zostanie wypartych ze swoich stanowisk pracy właśnie poprzez automatyzację. Możecie to zauważyć na co dzień. Kasy w Biedronkach samoobsługowe, żabki, które są już zupełnie niezarządzane człowiekiem, tylko właśnie maszynami, ale również w domach.
Coraz częściej są jakieś systemy z cyklu inteligentne żarówki, które macie, do których macie aplikacje w telefonie i sobie nimi sterujecie, więc to wszystko, co nas otacza, to jest ogromnie przyspieszająca technologia, automatyzowanie procesów i zarządzanie wszystkim bez użycia albo przy jak najmniejszej liczb-, liczbie ludzi. I tutaj warto się zastanowić, jakim filarem rewolucji cztery zero jest właśnie blockchain. Zobaczcie, że smart kontrakty są genialne do automatyzacji procesu produkcji, łańcucha dostaw, czyli to, o czym mówiłam. Blockchain tutaj idealnie odpowiada na te zapotrzebowania i na rozwijającą się technologię od ostatniej dekady. Wszystkie procesy nam przyspieszają, coraz więcej rzeczy robimy w przestrzeni cyfrowej. Kolejną rzeczą, która się nałożyła na przyspieszające coraz bardziej a, zmiany i wepchnięcie ludzi w świat aktywów cyfrowych i świata cyfrowego, jest to, co większość z Was pamięta, czyli pandemia i COVID dziewiętnaście. Większość z Was, jak tutaj siedzi, pewnie ma znajomych albo sama przeszła na pracę zdalną, co oczywiście ma swoje plusy, bo oszczędzacie czas, nie przemieszczacie się do pracy, możecie mieć elastyczny czas pracy, czyli wykonywać wtedy swoje obowiązki, kiedy przyjdzie Wam na to ochota, nie siedzicie od siódmej do piętnastej, tylko wtedy, kiedy macie okienko czasowe, kiedy macie zadanie do wykonania, szybko je wykonujecie i przechodzicie do innej czynności. Kolejną rzeczą i tak naprawdę branżą, która została wygranym tej historii, którą znamy od dwóch lat, czyli całej pandemii, to jest cała branża e-commerce. Ilu z Was robi teraz głównie zakupy w internecie? Jak bardzo ilość transakcji dokonywanych przez Was się po prostu zwiększyła. Zobaczcie, tu mamy automatyzację procesów technologicznych, a od dwóch lat mamy totalną automa- automatyzację, to może nie, ale przeniesienie jednostek społecznych jak najbardziej do świata cyfrowego w każdym aspekcie życia. Pracujecie w online, robicie zakupy w online, chodzicie na randki w online, wszystko robicie w online. Zanikają coraz bardziej więzi społeczne. Dzisiaj tego nie będziemy oceniać, tylko zwróćcie na to uwagę, jak bardzo każda dziedzina waszego życia wchodzi dzisiaj w online i w świat cyfrowy.
Jak już wam mówiłam, jestem bardziej osadzona w rynkach tradycyjnych i nie będę się tutaj zbytnio rozwodzić na temat trendów krypto pod kątem technologicznym. Ja, będąc również inwestorem w tym sektorze, oprócz zaczęłam się zastanawiać, co dają mi trendy krypto poszczególne albo jakie moje problemy mogą rozwiązać, oprócz czystej spekulacji. Wiadomo, że w ostateczności sprawdzamy stan konta i chodzi o to, żeby się po prostu zgadzało, ale spójrzcie, postarajcie się zmienić optykę i na dobrą sprawę zastanowić, który z trendów krypto daje wam jakąś prawdziwą wartość, co może zmienić w waszym życiu. I to nie chodzi o to, żeby to brzmiało górnolotnie tylko i wyłącznie, tylko jaki trend krypto może wam pewne rzeczy ułatwić. I ja dzisiaj chciałabym powiedzieć trochę o DeFi i o N F T, dlatego że tu zobaczyłam pewne rzeczy. Rozmawiam też z polską sceną krypto, przyglądam się pewnym projektom. W związku z tym też poprosiłam niektóre teamy, żeby pomogły mi i zbriefowały swoje projekty i powiem wam, co w nich zauważyłam ciekawego. Wydaje mi się, że jeśli jest to konferencja w Polsce, dotyczy Polski, to skoncentrujmy się też na rzeczach i produktach polskich. DeFi, jak wiecie, to jest świat zdecentralizowanych finansów. Macie wszystkie odpowiedniki produktów bankowych w oparciu o blockchain. Możecie pożyczać, możecie lokować, zarabiać, ale najważniejszą rzeczą dla mnie tutaj to jest pominięcie pośrednika, jakim jest bank, czyli tak zwane peer-to-peer, od jednej osoby do drugiej, z pominięciem całej struktury bankowej. I patrząc na polskie projekty, takim projektem, który bardzo ułatwił moje życie pod tym kątem, jest Synapse Network. Z chłopakami się znamy, pracujemy i oni mają bardzo ciekawe produkty i pomysły pod kątem społecznym. Po pierwsze, uruchomienie bramki fiatowskiej, gdzie przez kartę Revolut możecie za walutę kupować konkretne krypto. Pomijacie. Dobra, zapowiedź poleciała. Cześć, Artur. Kolejną fajną rzeczą to jest to, że w banalny sposób za, um, można inwestować w projekty, czyli inwestycyjnie. Możecie wybrać sobie przez ich launchpad konkretne projekty, zainwestować i tak na dobrą sprawę nie musicie tego robić po sieci Ethereum, płacić milionów monet, tylko wybieracie sobie dowolnie, czy chcecie to zrobić przez Binance Smart Chain, czy przez Polygon. Jest tam integracja naprawdę wielu chainów. To ułatwia. Jestem blondynką, opanowałam, polecam. Uważam, że Przy DeFi naprawdę należy szukać projektów czy produktów, które są nam w stanie ułatwić i inwestowanie, ale też obrót i wycofywanie gotówki wtedy, kiedy będzie trzeba. Pamiętacie tą historię całkiem sprzed niedawna w Kanadzie, kiedy okazało się, że tak na dobrą sprawę protestując przeciwko jakiejś kwestii, tam akurat chyba przeciwko zastrzykom, poblokowano protestującym konta w zwykłej bankowości. Dlatego jeśli nie macie ekspozycji, to warto poszukać jakiegoś produktu z DeFi, który pomoże wam po prostu przemieścić płynnie środki, jeśli zajdzie taka potrzeba. Oby nie, ale warto mieć alternatywę, jedną, drugą, trzecią i mieć ten plan B, C, gdyby coś poszło nie tak. Kolejnym trendem, mamy mało czasu, dlatego ja się dosyć sprężam, bo wiem, że o dziewiątej czterdzieści pięć chyba Rahim zaczyna, a o dziesiątej jest mm, Białek. Jest to dosyć ciekawa merytoryka, więc też jeśli macie czas, to was zapraszam. Ale kolejnym trendem tak szybko to jest N F T. Tak właściwie to wszyscy chyba mówią o N F T, o Bored Apes, o obrazkach, ale warto się zastanowić, jakie podtrendy się w nim znajdują i co ten trend może nam dać, jakie mogą w przyszłości być problemy. Rozmawialiśmy już chociażby o mm, automatyzacji pracy, o tym, że mnóstwo ludzi na przestrzeni najbliższej dekady, dwóch straci swoje stanowiska pracy, bo zostanie po prostu zastąpiona sztuczną inteligencją, robotyką, automatyzacją. I tutaj takim trendem, który jest w obrębie N F T, jest play to earn, czyli grasz i zarabiasz. Nie wszystkich może tutaj pokoleniowo to dotyczy, ale każdy pewnie z nas będzie miał albo ma dzieci, które rodzą się praktycznie ze smartfonem w ręku. I tutaj nie wygracie z tym, ale możecie to dziecko kierunkować, żeby robiło coś, gdzie będzie mogło rozwijać swoją pasję, zainteresowanie, a przy okazji uczyło się, czym jest inwestowanie w ten sposób. Będzie mogło zbierać przedmioty, wymieniać je, sprzedawać, handlować tym. Wy również też będziecie mogli, jeśli wasza praca zostanie zlikwidowana. Nie wiem, czy wiecie albo znacie ten case Axie Infinity na Filipinach, gdzie tak na dobrą sprawę ludzie grający na telefonach w gierkę utrzymywali po prostu ze sprzedaży tokenów całe swoje rodziny. Więc wydaje nam się, że Filipiny są odległe, ale uważam, że niektóre problemy są globalne i one również mogą dotknąć nas prędzej czy później, w jakikolwiek sposób, może w innej formie, ale warto o tym pamiętać.
I tutaj właśnie to, o czym mówię, jednym z polskich projektów, który akurat jest na drugim piętrze i możecie z chłopakami porozmawiać, to jest Tubli. Nie wiem, czy yy, znacie gierkę Pokémon Go, czyli chodzenie po mieście, taki geocaching, chodzicie, macie mapkę i łapiecie Pokémony. Chłopaki zrobili coś takiego na blockchainie. Oczywiście nie chodzicie i nie szukacie Pokémonów, ale macie spoty, macie miejsca, do których sobie chodzicie po mapce i znajdujecie konkretne rzeczy, gadżety, które dostajecie w świecie realnym. Oni czyszczą magazyny z zalegających rzeczy albo z tego, co dadzą im partnerzy, sponsorzy, a wy chodzicie, macie być w określonym miejscu o określonej porze, robicie bach, dochodzicie, jeśli się złapiecie w ilości, bo wiadomo, że ilość nagród jest ograniczona, bo oni dostają jakieś pule tego, zbieracie. I oczywiście wiadomo, że czasem są to drobne gadżety i drobne rzeczy, ale czasem są naprawdę fajne tematy, grube rzeczy. Można to spieniężyć na rynku wtórnym, może to wam przynieść jakąś korzyść. Gracie, ale zarabiacie. I to jest przewaga nad samym graniem i marnowaniem czasu. No tutaj macie taki, chłopcy przygotowali szybki opis, jak to działa, ale więcej naprawdę dowiecie się od nich. Mają stanowisko chyba naprzeciw obu tych sal, także ze spokojem. No i coś, co nas czeka i możemy tutaj upatrywać zarówno szans, jak i zagrożeń. To jest właśnie też skutek tego, o czym mówiłam, czyli przeniesienie praktycznie wszystkich sfer naszego życia do y, świata wirtualnego, czyli trend metaverse. Wirtualne światy, w których możemy wchodzić za pomocą naszych awatarów, postaci w interakcję. Możemy siedzieć w domu, a spotykać się w kimś w metaversie za pomocą V R-u, iść na imprezy. Chyba właśnie projekt Uniquely w Sylwestra robił w Decentralandzie tego typu imprezę i mając swojego awatara można było wbić i się pobawić, taka imprezka. Coś, co moim zdaniem będzie ewoluowało i na pewno z nami zostanie. Będzie niosło pewnie ze sobą również masę zagrożeń społecznych, ale tutaj y, przyjrzyjmy się, jak projekty krypto szukają rozwiązań i próbują wnieść wartość w obrębie właśnie czegoś wirtualnego. E, przygotowując tą prezentację, nawiązał mi się całkiem fajny kontakt z Wojtkiem Mrówką i on mi opowiadał o Uniquely. I Uniquely właśnie szuka takich rozwiązań, żeby N F T-ki nie były tylko obrazkami, tylko żeby było, były przedmiotami, które oprócz tego, że będziecie mogli używać w świecie wirtualnym, to będziecie mogli do różnych światów wirtualnych przenosić te itemy. Oni to nazywają Wearables trzy zero, czyli produkty, które zbieracie, możecie również otrzymać w realnym świecie. Mintujecie sobie bluzę, skarpetki, inne rzeczy i oprócz tego, że macie to w odpowiednio u nich, to możecie to przenosić do innych światów. No tu właśnie y, chłopcy przygotowali tą, y, ten slajd, który ten problem, który głównie chcą rozwiązać, to jest to, żeby N F T-ki miały konkretne zastosowanie. No i teraz pytanie dla was. Co oprócz czystej spekulacji? Jakie trendy według was będą rozwojowe w przyszłości, wniosą realną wartość i przy okazji będzie się w portfelu zgadzało? To jest pytanie otwarte. No i co? Kogo tutaj poproszę? Okej, czyli privacy. Mhm, na pewno będzie to trend, który się będzie rozwijał. Secret Network na przykład. Też ciekawy pomysł, jasne, i na pewno rozwiązuje konkretny problem.
Ja może nie odpowiem dokładnie na temat konkretnej kategorii, ale uważam, że będzie się kryptocywilizować. To znaczy, że po pierwsze będziemy mieli bardzo stabilny biznes Web dwa zero, który ma przychody, koszty, ekspansję, zespół i tak dalej, i tak dalej. I do tego mogą być stosowane e, trendy Web trzy, takie jak N F T czy tokeny. I tylko wtedy to ma szansę tak naprawdę być dobrym instrumentem inwestycyjnym, gdzie mogę bardzo łatwo nabyć i pozbyć się tokenów, a jednocześnie za tym mam stabilny biznes, który rośnie.
Tak, ja myślę, że te trendy, które, o których pewnie każdy z nas myśli trochę inaczej, one będą ewoluować. Kryptowaluty są przeogromnie dynamicznym światem i każdy trend kierunkuje się, nie? W lewo, w prawo, bardziej nabiera innych kształtów, ale wtedy to ma sens, a adopcja, jak widzicie, zaczyna być coraz większa. Tak na dobrą sprawę mam wrażenie, że koło zamachowe dopiero poszło w ruch. No, to wyrobiliśmy się pięknie w czasie. E, dziewiąta czterdzieści pięć Rahim zaczął, o dziesiątej jest Wojtek Białek w sali teatralnej. Dziękuję wam bardzo serdecznie i chciałabym, żeby tamto pytanie zostało z wami na dłużej przed podjęciem decyzji inwestycyjnej. To jest bardzo ważne. Dziękuję.